Witam serdecznie, moi kochani. A więc na samym początku chciałem bardzo podziękować za wszystkie interakcje, wszystkie wpisy, jakie się pojawiają, za to, że mówię, jesteśmy, jakby to powiedzieć, razem, rozwijamy się, gdzieś tam jeden drugiemu gdzieś pomaga, wyciąga się wyżej, wspiera, tłumaczy, wyjaśnia. Każdy jest, mówię, w tym samym czasie nauczycielem i mistrzem. Raz jesteśmy nauczycielami, raz jesteśmy mistrzami dla kogoś, albo ktoś jest dla nas mistrzem. I mówię, wszystko jest spoko, jeżeli to przebiega w sposób taki, wiecie, że no, pokazujemy możliwości, nie dajemy rozwiązania, pokazujemy możliwości, pokazujemy, że można inaczej. Jesteśmy w stanie na własnym przykładzie pokazać, pomóc zrozumieć, wyjaśnić, że można przez to życie troszeczkę inaczej przejść. I jak sami doskonale wiecie, tak ja sobie gdzieś tam widzę po rozmowach, po jakichś właśnie interakcjach, że często jesteśmy na początku szczególnie mistrzami teorii, a z praktyką w różnych aspektach naszego życia już jest troszeczkę gorzej, nie? Czy to z wiarą w to, co się może wydarzyć, że jednak tutaj wiemy, o tak, miłość, światło, tak, zrozumienie, akceptacja, miłość wszystko uleczy. No ale jednak jak pojawiają się jakieś informacje takie cięższe, bardziej średnio korzystne, no to gdzieś wracamy w te stare schematy, tak? Wracamy w te stare schematy, wracamy w te różne jakieś rzeczy, które nas trapiły, no bo wychodzi na to, że gdzieś to nas jeszcze troszeczkę gryzie, tak? I tak samo po rozmowach, po jakichś tam relacjach, po wpisach widzę, że gdzieś po prostu niektóre rzeczy łatwo się czyta, łatwo się je gdzieś tam przyswaja, ale ciężej się, jakby to powiedzieć, jednostkom nam stosować do tego, tak? Czasem zapominamy, czasem dajemy się wkręcić w jakąś, wiecie, mini dramę, w jakąś mini rozgrywkę, która nam nie służy. No i im szybciej się z tego im szybciej łapiemy, że robimy coś nie halo, albo gdzieś tam jakiś stary schemat wrócił, bo to mówię, każdy ma swoje własne przemyślenia, każdy ma swoją własną drogę, każdy jest na swoim własnym poziomie, który albo na którym mu jest dobrze i wygodnie sobie siedzimy, albo wiemy, czujemy, że możemy jeszcze gdzieś tam coś dalej sobie iść, posprawdzać, zweryfikować, poczuć, doświadczyć i nadać czemuś wartość, tak? Więc pamiętajcie, że wszystko zależy od nas, od naszego nastawienia. I teraz na przykładach może.
Zobaczcie, że dużo ludzi na początku, ja tak samo mówię, tak samo ja jestem w tej grupie, żeby nie było, że wiecie, nie wiadomo co. Więc ja też na początku swojej drogi często zdawałem sobie sprawę z wielu rzeczy, z wielu faktów, zdawałem sobie sprawę, że nie wiem, plucie jadem nie jest najlepszym rozwiązaniem, zwalanie winy na innych nie jest najlepszym rozwiązaniem, obwinianiem, wiecie, wszystkich, całego świata z wyjątkiem siebie za swoje życie, za swoje, wiecie, no, sytuacje, w jakiej się znajdujemy, no też nie jest, jakby to powiedzieć, najlepszym problemem, tak? I tak samo ja się z tym gdzieś zderzałem, że też uważałem, że o, wszyscy ludzie, o, to są tacy, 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 przyklejałem łatki, oceniałem. No nie oceniamy, to jest niepotrzebne, bo oceniać możemy, jeżeli w ogóle oczywiście chcemy i czujemy, że powinniśmy, no to maksymalnie siebie możemy ocenić, że wczoraj posadziłeś 30 drzew, a dzisiaj 50, więc dzisiaj zrobiłeś 20 więcej, albo posadziłaś 20 więcej, nie? Żartuję oczywiście. Moi drodzy, więc nie ma co oceniać innych, nie ma co się skupiać na tym, co robią inni, nie ma co się denerwować, nie ma co zasilać schematów, które nam nie służą, bo to chodzi tylko o to, żeby nas wciągnąć w tą narrację, w tę energię. Czy to są schematy jakieś, wiecie, no blisko, blisko nas, czyli mówię najbliższe otoczenie, mama, babcia, ciocia, wujek, siostra, brat i tak dalej, czy schematy te większe, globalne, w które starają się tamte ludki dalej wkręcać. Słuchajcie, dzisiaj spotkałem pana na stacji, przed chwilą byłem na stacji i pan do mnie mówi, kojarzę go już parę razy do mnie zagadywał, mówi, będzie wojna, mówi, będzie wojna, widziałeś w polu cukier? Ja mówię, panie, mówię, nie wiem, telewizora nie ma, mówi, a widziałeś co wiozą? Ja mówię, panie, no co roku coś wożą. A cukier jaki drogi? Ja mówię, no ja nie słodzę akurat, mówię, cukru nie jem, nie? No i gościu tak popatrzy, mówi, jak to, nie przejmujesz się tym, mówi? Taki pan koło 70. Mówię, no mówię, co się mam przejmować, mówię, panie, zobacz, jadę sobie teraz pan trochę tutaj, o, filmik sobie jadę nagrać, pochodzić sobie, spacerek jadę zrobić. On mówi, aha. Wiesz, bo ja to już mam ponad 70 lat, to ja już to, mówi, ja się już nie boję, mówi, ale cukier jaki drogi. Więc widzicie, że na każdego działa co innego, nie? Na każdego inna informacja jest tym takim, jakby to powiedzieć, weryfikatorem, bo to są takie informacje w różnych aspektach naszego życia, które przychodzą i sprawdzają takie potwierdzenia, czy już faktycznie możemy iść dalej ze swoim rozwojem, swoją percepcją, świadomością, czy jeszcze jednak chwilkę musimy coś poukładać, nie? I dla jednego to może być strach właśnie przed ceną cukru, dla drugiego to może być strach przed stratą jakąś, mówię, jakąkolwiek, czy finansową, czy w rodzinie jakieś rozstanie, czy ktoś gdzieś odchodzi, czy ktoś wyjeżdża, czy zmiana pracy, czy zmiana miejsca życia, czy zmiana nawyków. I często wiemy, o tak, jak zrobię to, to będzie tak, będzie super ekstra, super pro evo i tak dalej, nie?
No a tu czasem, wiecie, no jeden dzień jesteśmy zmotywowani, a w drugi dzień gdzieś, no robimy jakieś, pajęczyny jakieś, robimy jakieś, moi drodzy, rzeczy, które gdzieś nas z powrotem na ten stary tor wprowadzają i pozwalamy sobie coraz bardziej tym starym torem jechać, nie? Wracamy, no to w jeden dzień, dobra, a w jeden dzień zjadłem tam, nie wiem, niech będzie dwie czekolady, dobra, od jutra już nie jem. No ale następny dzień przed nami, dobra, no to zjem chociaż, no dobra, zjem dwie, no trudno, no nic mi nie będzie. I wracamy pomału do, nie wiem, to jest przykład, do 5 czekolad dziennie na przykład, że nie jemy nic innego, tylko czekoladę jemy, nie? I tak samo z informacjami, z otoczeniem, że spotkaliśmy się z kimś, kto wiemy, że już nas, jakby to powiedzieć, gdzieś tam gdzieś dostaliśmy już po uszach. No ale mówimy, nie, no tym razem pojadę tam, nie wiem, z Krzysiem, Jasiem i tak dalej i będzie wszystko super, nie? No i znowu wchodzimy w relację z Krzysiem, Jasiem i znowu jest to samo, nie? I mówimy, kuchnia czemu? No bo już mieliśmy się ogarnąć, nie? I tak samo, no mówię, no aspekty żywieniowe, bo to się wszystko składa na wiele rzeczy. Ktoś mi mówi, łe, ja to jem normalnie, McDonaldy, wszystko i tak dalej i mówię, żeby mnie napełniło dobrem i tak dalej, i tak dalej. No spoko, no ale podchodzimy do tego już trochę bardziej świadomie, na przykład ja przynajmniej, że no mówię, niektóre rzeczy, no to nawet jakby tam się, wiecie, na najlepsze czary tam jakieś tam, wiecie, nie że czary, ale no materializowało, mantrowało do nich, mówiło i tak dalej, no to za przeproszeniem, no nie zrobimy z jakiegoś, wiecie, no z jakiejś, no nie zrobimy kawioru z kupy, załóżmy, nie? Więc moi drodzy, to są takie małe czynniki. To, co jemy, to, co wpuszczamy do naszego ciała, mówię myśli, emocje, mówię jedzenie, wszystko się składa na później na całość naszej istoty, nie? To się składa wszystko to, co jemy, to, co myślimy, to, jak się zachowujemy, to się składa, no bo później mówię, no jedząc jakieś tam, mówię, no już niech będzie, chodzi, mówię, Indianie też jedli mięso, tylko Indianie, albo Indianie, albo inne plemiona starsze, które żyły, jadły oczywiście mięso, jadły różne inne rzeczy, tylko oni jak zabijali zwierzaczka, no to podchodzili do tego z czcią podchodzili, z szacunkiem, przepraszali ducha tego zwierzątka przez cały tydzień chyba i każda jedna część była wykorzystana tego zwierzątka od rogu poprzez ucho, poprzez, nie wiem, wszystkie części, jakie miało, to było zjedzone, było zrobione ubrania, narzędzia, wszystko. A teraz wiecie, jak jest takie mass produkcja, żeby po prostu szybciej, więcej i tak dalej, i tak dalej, no to już troszeczkę to wygląda inaczej, nie? Więc moi drodzy, to co jemy, myślimy, wszystko ma znaczenie, wszystko jest, jakby to powiedzieć, składową naszej zmiany. Bo jesteśmy w procesie, chwilę, jak ja tu zejdę teraz, jesteśmy w procesie i to od nas wszystko zależy i te małe klocuszki, takie z pozoru właśnie nic nieznaczące, są tymi najbardziej istotnymi, bo jak złożymy 10 małych klocuszków, to, moi drodzy, z 10 klocuszków już jest całkiem niezły obrazek, można zaobserwować.
O, nieźle te krzaki urosły. Z 10, słuchajcie, puzelków małych można już ułożyć całkiem dobry obraz i możemy już wiedzieć na podstawie kilku rzeczy. Nóżki pokrzywkami mi się okrosiły, zaraz będę zdrowszy. Na podstawie kilku rzeczy, kilku małych składowych jesteśmy w stanie zdiagnozować siebie, nie? I to mówię, ten odcinek jest, mówię, mistrz teorii czy uczeń praktyki. No oczywiście, że według mnie lepiej jest być praktykantem niż teoretykiem, gdyż sam mówię, spotykając wielu ludzi, którzy gdzieś, muszę się posmyrać, którzy gdzieś mi mówią, o tu super pro i tak dalej, i tak dalej, ja tu jestem taki, taka i tak dalej, <clears throat> a gdzieś tam wchodząc w jakieś interakcje, no wychodzą różne inne rzeczy gdzieś tam, które gdzieś, no widać, że jeszcze można nad nimi popracować, takie o, podstawowe, nie? Nie mówię o nie wiadomo jakich. I tak samo u mnie pewnie, nie? Też jak ktoś tam ma ze mną jakieś styczność, no to też powie, kuchnia, może to, może tamto, może siamto, nie? Więc, moi drodzy, pomalutku swoimi własnymi próbami, swoim własnym wysiłkiem jesteśmy w stanie pozmieniać wszystko, tak? Jesteśmy w stanie zmienić swoje nastawienie, jesteśmy w stanie zmienić swoje podejście, tylko wymaga to więcej czasu, no bo często jest tak, że wiecie, czytamy coś, wiemy coś, słyszymy o czymś, mówimy tak, no tu jest tak, tu jest tak, tu jest tak. A później przychodzi jakaś sytuacja taka troszeczkę stresowa i my już w ogóle zapominamy o tym, co gdzieś tam ogarnęliśmy, co przeczytaliśmy, co wiemy, co gdzieś poczuliśmy w jakimś momencie i wracamy w te stare schematy, no bo to jest łatwiejsza droga. Zawsze łatwiej jest wrócić w stare schematy, zawsze łatwiej jest wrócić w stare przyzwyczajenia, schematy, w stare ryzy, niż zrobić coś nowego, bo zrobienie czegoś nowego wymaga dużo więcej odwagi, wymaga dużo więcej pracy, wymaga dużo więcej czasu, troski, akceptacji, przejścia tego. Różne rzeczy się pojawiają na tej nowej drodze, no bo jest nowa, przecieramy ją, tak? Także nie wiemy, czy będą jakieś dziury, nie wiemy, czy będą jakieś miłe rzeczy, czy średnio miłe. Wiemy tylko, że jest droga, którą chcemy podążać. A to, co na niej spotkamy, jest naszym największym doświadczeniem, jest naszym największą mocą. To doświadczenia wszystkie, które na tej drodze spotykamy, nie? Więc sami na siebie patrzmy. Ja też mówię na osoby, bo też pewnie mi nieraz coś wyskoczy, też pewnie gdzieś tam nieraz się gdzieś podpalę na chwilkę, może nie tyle co podpalę, co gdzieś tam niepotrzebnie coś się nieraz odezwę. I No i tyle, ale no jesteśmy w stanie to wyłapać i im więcej z tym przebywamy, pracujemy, im więcej obserwujemy właśnie, obserwujemy, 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 nie podpalamy się, no to wiecie, wszystko fajnie odpada, wszystko fajnie mija, wszystko fajnie się prostuje i możemy sobie iść dalej, bo to mówię, to co już przepracujemy, jeżeli tego nie wracamy, mamy tego świadomość, że no kurczę, no tu nie warto w tym i tym, w tych i tych wibracjach, z tymi i tymi sytuacjami już nie ma co się borykać. Zrozumiałem, zrozumiałam, że jeżeli będę trzymał rękę nad ogniem, no to parzy mnie, wychodzą później jakieś bąble. Nie chcę tego, nie? Idziemy dalej, następne doświadczenie. Ja tak samo do tego podchodzę, do swojego życia, aby wyciągać wnioski ze swojego życia, ale zarówno z tego, co gdzieś tam obserwuję wokół podczas swojego procesu dorastania, podczas tutaj, wiecie, no, ogarniania siebie, no to wyciągam wnioski. Tak samo mówię na dzieci, no to jeżeli, nie wiem, ja gdzieś miałem, mówię, to dzieciństwo gdzieś tam jakimś tam paskiem, kablem dostawałem gdzieś tam częściej, no to one w życiu nie dostały klapsa, no bo to mówię, po co? Nic to nie zmieniło i tak robiłem to, co ja uważałem. Czy to był, czy ktoś mnie z pasem gonił, czy bez pasa. I tak stawiałem na swoim, więc no metodyka słaba. Więc nie robię tego. Później darcie kopary, tak samo. Nie drę ryja w ogóle na dzieci, nic. Nie ma to sensu, nie miało to przełożenia u mnie w wychowaniu. Nie widziałem pozytywnych aspektów tego. Później. I tak samo ja tak ogólnie podchodzę do życia, że to, co ja doświadczyłem, już coś takie, mówię, bardziej wymagające, to moim dzieciom tego nie robię, bo po co? Po co mają to znowu to samo przechodzić? Tak ja do tego podchodzę do życia całego, do tego całego procesu, że staramy się zarówno jako, mówię, na małym planie niech będzie, jako ludzie, nie wiem, każdy ma ciocię, babcię, wujka, dzieci, rodziców, no to jeżeli doświadczyliśmy czegoś, z czym się nie tyle, że nie zgadzamy, ale co, no wiemy, że nie było miłe, no to nie powielamy tego dalej, nie? Nie robimy cioci tak samo, jak ona nam robiła, jak byliśmy mali, tylko mówimy, piona, wybaczam. Tak samo mówię rodzicom i wszystkim innym w koło. Nie nosimy uraz, nie trzymamy tego w sobie, bo to jedynymi ludźmi, którzy to trzymają w sobie, jedyni ludzie, którzy na tym, niech będzie, trochę kuśtykają, to jesteśmy my sami, bo jeżeli nosisz jakieś urazy, nosisz jakąś przeszłość, zaczynaj każdy dzień z czystą kartą dla każdego i tyle, a z tymi ludźmi, z którymi nie chcesz się zadawać, no to nie musisz się zadawać, no bo nie musisz mieć wszystkich, wszystkich nie musisz, wiesz, o siemano, zapraszam wszyscy do mnie do domu, siedzimy całe dnie razem. No nie, otaczaj się ludźmi, dzięki którym czujesz, że czujesz się lepiej, że rośniesz, że powstają jakieś konstruktywne pomysły, rozmowy, plany. No bo jak ktoś gdzieś tam psioczy, narzeka, no to No to ja się czuję ciężko, ciężko, ciężko mi jest w takiej atmosferze i dlatego też tam też nieraz gdzieś no inaczej to moje życie gdzieś tam zmieniłem, no bo w pewnych sytuacjach nie czułem się dobrze, tak? Więc no wyszedłem z tego. W różnych sytuacjach nie czułem się dobrze, więc w tych sytuacjach, w których się nie czułem dobrze, wychodziłem z nich. Bo jak popiłem i mnie na drugi dzień głowa bolała, to już później mi było szkoda czasu, już nie chodziło o samo picie. To mówię, szkoda mi dnia następnego, bo leżałem, łeb boli, nic się nie zrobi. I tak samo z innymi rzeczami. Byłem po prostu szkoda czasu i pewne rzeczy przestałem robić i już wiem, że do nich nie wrócę, no bo mi to jest niepotrzebne w ogóle do niczego, nie? Tak samo proces był potrzebny, żebym sam do tego doszedł, aby mi ktoś powiedział, ej, przecież było tak. Wszyscy mi mówili, ej, no nie pij już, bo to po piciu to jest to, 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 tamto, to się może stać, tamto się może stać, tak. Mhm. No i dopóki sam nie sprawdziłem <laughs> pewnych rzeczy, dopóki sam nie doszedłem do pewnych wniosków, dopóki sam nie sprawdziłem na własnej skórze pewnych reakcji, zachowań, no to co? No to wiecie, tak się mówi, a no dobra, pogadaj sobie, no dobra, spoko. Tym bardziej, że nie pytałem się o żadne porady, ani wskazówki. Jak ktoś mi je dawał, to reagowałem wręcz, wiecie, no co on mi się tu będzie mądrował, nie? Więc życie też mnie gdzieś tam trochę pokory nauczyło, wielu innych rzeczy. Wiele razy zaczynałem gdzieś u siebie od nowa, z przysłowiową złotówką w kieszeni i tak dalej, i tak dalej, więc gdzieś życie nauczyło mnie, że to są też fajne fale, akceptujemy wszystko, idziemy do przodu i jedyne co mówię, żeby samego siebie ogarniać, wychodzić ze swoich własnych ograniczeń i takie zdanie podsumowujące, załóżmy. Zobaczcie sami, że wielu ludzi wie wszystko i tak dalej, super ekstra, fantastycznie, wszystko wiecie, wiedzą najlepiej. I nie da się nawet im nic wytłumaczyć, to już jest pierwszy aspekt taki, że jak ja, nie wiem, na przykład z kimś rozmawiam, ktoś mi mówi, jestem tutaj super pro ewo, ja tu wszystko wiem. Na początku mi tak nieraz niektórzy mówią. Mówię, spoko. No i gdzieś tam nieraz z kimś porozmawiam. No i później wychodzą jakieś takie rzeczy, gdzie ja już u siebie na przykład coś, załóżmy, zrobiłem, u siebie gdzieś coś przepracowałem, no to widzimy to u innych, nie? No i na przykład nieraz się pytam, ej kurczę, a tu myślisz, że czemu tak? Nie? No czyli ja już wiem, że to jest pytanie klucz i po prostu no gdzieś tam ktoś się podpala. No jak ktoś się podpala na jakąś, to będę nazywał piętę Achillesa. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakąś piętę Achillesa, czyli nie do końca coś jeszcze w sobie, u siebie przepracował, no to jest nagle, wiecie, wybuch. Co ty mi tu będziesz?
No i to już wiecie, ja już wtedy mówię, a dobra, już się nic nie pytam, mówię miłego dnia i tak dalej, nie? Więc, moi drodzy, często wiemy, rozumiemy, czujemy, ale nie robimy tego tak, jak nie wdrążyliśmy tego nowego nawyku do końca jeszcze, nie wdrążyliśmy tej nowej koncepcji w swoim życiu do końca i dlatego czasem nieraz jeszcze się trochę obrażamy. Obrażamy się jak takie małe dzieciaczki. Ojojoj, ja tutaj nie będę, tu mi się nie pasuje, co on tam, oni wiedzą i tak dalej, nie? Ja tutaj mówię, że wszystko to, co ja na tym kanale gdzieś tam mówię, jest na bazie moich doświadczeń, mojej percepcji, tego, co ja doświadczyłem, tego, co ja przeszedłem. I mówię, tak sobie opowiadam, dzielę się z wami tym, bo zauważyłem, że gdzieś tam każdy gdzieś do jakiejś sytuacji może, umie, potrafi się dostosować, potrafi coś dla siebie wybrać. Jeżeli to komuś pomaga, to ja się bardzo cieszę. I tyle. No ja lubię tak rozmawiać, wiecie, lubię rozmawiać, lubię tam jakieś problemiki małe porozwiązywać. Często jak piszecie z jakimiś różnymi tymi, no to gdzieś tam jakieś wskazówki zawsze z miłą chęcią daję, jeżeli oczywiście pytacie, tak to nikomu się nie mówię, że ej, powiem ci, co zrobić, nie? Wiecie, o co chodzi, więc na spokojnie. Ja lubię interakcje z ludźmi, lubię rozmawiać, lubię poznawać ludzi, lubię słuchać różnych historii, bo mówię, no jest wiele historii podobnych, ale każda ma w sobie jakieś niepowtarzalne detale, szczegóły, które właśnie robią największą robotę, takie rzeczy, detale, szczegóły. Więc, moi drodzy, pomału, pomału, wszystko w swoim czasie. Jeżeli w tym momencie czegoś ci się nie udało ogarnąć, to uda ci się niedługo. Już pierwszy raz posmakowałeś, posmakowałaś tego stanu, w którym chcesz być, posmakowałeś, posmakowałaś tego życia, w którym chcesz się znajdować, więc to jest proces, nie? Więc za każdym razem z tego kółka niech ta spiralka się kręci do góry i zbierajmy to, co najlepsze z każdego kółka i to są nasze doświadczenia, których nikt nam nie zabierze i na tym, moi drodzy, budujemy siebie. Nie przejmujemy się opiniami innych na swój temat. Jedyna opinią, którą powinieneś się przejmować, to jest Twoja własna. Dzięki wielkie, miłego dnia, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.